Z obszernej i szczegółowej treści pamiętnika wynika, że od czasu przybycia do Wilna życie Kajetana Rożnowskiego i jego osobowość uległy radykalnym pozytywnym przemianom. Za poręczeniem inżyniera Honorowicza w związku z niemożliwością uczenia się w technicznej szkole zatrudniony został w cukierni Strahla na ulicy Świętojarskiej. Z powierzonej mu pracy wyróżniał się doskonałym zmysłem organizacyjnym i pracowitością. Szybko spostrzegli to właściciele cukierni, powierzając mu coraz to nowe, odpowiedzialne zadania, z których wywiązywał się doskonale. Za pracę, którą wykonywał, otrzymywał wysokie wynagrodzenie. Jego sytuacja materialna uległa radykalnej poprawie. Pozwoliło mu to pomagać najbliższej rodzinie, wynająć mieszkanie, umeblować je oraz otworzyć nawet własną działalność handlową, a także ukończyć kurs buchaltera. Nawiązał stosunki towarzyskie z młodzieżą wileńską, uczęszczał na zabawy taneczne do Lutni Polskiej, Towarzystwa Sokół, Towarzystwa Rzemieślniczego i Towarzystwa Litewskiego Bieruta. Organizacje te były na wysokim poziomie kulturalno-społecznym i dawały możliwość zdobycia ogłady i rozwoju osobistego. Czytał polskie książki Sienkiewicza, Orzeszkowej, Rodziewiczównej, Żeromskiego, Reymonta, utwory Mickiewicza, Słowackiego i innych. Rozszerzał swój patriotyzm i miłość do ojczyzny. Dumał nad upadkiem Polski, działaniami rozbiorowymi. Opowiadania dziadka zawsze stały w jego pamięci. Carat po stłumieniu rewolucji w 1905 i 1907 roku ponownie rozpoczął czynić w stosunku do Polaków represje i do religii katolickiej. W Wilnie pierwszego komisariatu komisarz na czele policjantów konnych napadał na pątników idących do Kalwarii z krzyżem i chorągwiami. Łamał niesione krzyże i chorągwie, uczestników rozpędzał nahajami bezlitośnie, a broniących się osadzał w areszcie.
Za śpiewanie Boże coś Polskę sądzono do 3 miesięcy więzienia. Na tą karę była przeważnie narażona ucząca się młodzież. By umożliwić masową procesję do Kalwarii na Boże Ciało, trzeba było wybierać zezwolenie gubernatora, które wydawane było niechętnie lub wydawane z opóźnionymi datami. W 1908 roku przybyła z Częstochowy do Wilna i do Kalwarii procesja. Chorągwie tej procesji były niesione przez panny ubrane w polskie kontusze i konfederatki oraz przez panów w ubraniu sokołów. Imponująca procesja i narodowy ubiór polski sprawiły wybuch ogromnej radości mieszkańców Wilna. Na spotkanie i towarzyszenie tej procesji wyległa ludność miasta Wilna do 40 tysięcy. Ruch pieszy i kołowy na ulicach miasta został całkowicie zatrzymany, przez które to ulice procesja przechodziła. Domy były udekorowane girlandami, kwiatami i dywanami. Kwiaty masowo rzucano pod stopy kroczącej procesji. Ludność z radością śmiała się i płakała. Przybyła procesja niosła z sobą symbol już odradzającej się Polski. Okrzykom i wiwatom „Niech żyje Częstochowa, niech żyje Polska” nie było końca. Zgromadzona dość licznie piesza i konna policja była bezradna wobec takiego ogromu ludności. Księża wileńscy, witając procesję, wygłosili wspaniałe patriotyczne przemówienia, szczególnie przez księdza proboszcza Jasińskiego z parafii świętego Jakuba. Witano drogich rodaków z Częstochowy, miejsca Matki Boskiej słynnej cudami, a przybyłych także do miejsca słynącej cudami Matki Boskiej Ostrobramskiej. Oba miejsca były ostoją polskości i zapowiedzią wskrzeszenia z niewoli ojczyzny naszej. Na drugi dzień procesja częstochowska wyszła z Wilna do Kalwarii. Przy ogromnym entuzjastycznym witaniu po drodze przez ludność Wilna oraz towarzyszeniu jej do Kalwarii. Na spotkanie powracającej procesji z Kalwarii wyruszyło kilka procesji z kościołów wileńskich. Po połączeniu się z procesją powstały przy dźwiękach orkiestr częstochowski i wileński ogromne manifestacje mieszkańców Wilna. Po 3 dniach pobytu procesji w Wilnie, kiedy odjeżdżała z dworca pociągiem, wszystkie ulice, którymi przechodziła procesja, były zapełnione ludnością wznoszącą niemilknące okrzyki: „Niech żyje Częstochowa! Niech żyje Polska!”
Ludność stojąca na skarpach przy ulicy Targowej, graniczącej z dworcami, wznosiła okrzyki: precz z caratem i Rosją, niech żyje Polska. Carscy siepacze ze złości i bezradności miotali się w różne strony, w ostateczności uspokoili się i wycofali. Po wyruszeniu pociągu z procesją zostało aresztowanych kilku księży z Częstochowy pod zarzutem, że oni przyczynili się i spowodowali manifestację złowrogą przeciwko carowi i Rosji mieszkańców Wilna. Z braku dowodów winy tych księży zostali oni zwolnieni. W latach 1908-1910 w Wilnie odbyły się ogólnopolskie zloty sokołów, oddziałów pieszych i konnych. Mieszkańcy Wilna, Polacy, przeżywali wówczas ogromny entuzjazm i wielką radość. Przemarsz sokołów przez miasto na boisko był witany przez tysięczne rzesze mieszkańców Wilna. Rzucano kwiaty sokołom pod stopy. Na boisku oglądano wspaniałe ćwiczenia sokołów pieszych i konnych. Szczególne widowisko batalistyczne przedstawiającą bitwę ułanów polskich z kozakami carskimi pod Racławicami. Bitwa ta zakończona została zwycięstwem ułanów. Widowisko to wywołało nieopisaną radość tysięcznej rzeszy widzów, a okrzykom nie było końca. Niech żyją sokoły, niech żyje Wojsko Polskie. Działo się to podczas Zielonych Świąt, kiedy było w Wilnie bardzo wielu pątników do Kalwarii oraz specjalnie przybyłych, aby oglądać popisy sokołów. Przybyła ludność łącznie z wileńską wyniosła niezatarte wrażenie z popisów oddziałów sokołów, którzy swoją postawą wywołali nie tylko wśród Polaków, lecz i innej narodowości entuzjazm. Jak wiosną budzi się piękne życie w naturze, tak wówczas poczęło budzić się w sercach Polaków życie radosne z nadzieją zmartwychwstania niepodległej Polski. Życie to nie ograniczyło się tylko do uczuć i miłości do Polski, lecz ono stawało się z każdym dniem realne w naszych czasach. Wyszła wówczas w Wilnie dwa razy dziennie pismo Kurier Wileński i Gazeta Codzienna. Otwarty został Teatr Polski. Powstały różne towarzystwa, kółko śpiewacze Lutnia, Sokół, Macierz Szkolna, spółdzielcze kasy pożyczkowe i temu podobne. Wspaniale były urządzane wianki na Wilii w Wigilię Świętego Jana. Udekorowane barki przepięknymi barwami lampionów i łodzie pływały po willi przy dźwiękach orkiestr i chóralnego śpiewu.
Na brzegach rzeki paliły się ogromne ogniska. Odbywały się zabawy, tańce, wyścigi w workach, śpiewy chóralne i popisy gimnastyczne. Przygnieciona przedtem ludność polska przez carów satrapów poczęła budzić się do życia wolnego i bytu niepodległego, jak było za dziadów i pradziadów przed rozbiorami Polski. W każdej chacie wiejskiej, w zaściankach, poczęto uczyć dzieci języka polskiego. Wszędzie już brzmiała mowa polska. Na skutek strajków szkolnych wprowadzono wykłady religii w języku polskim po kilka godzin dziennie w szkołach. Partie polityczne poczęły ujawniać swoją działalność. Polska Partia Socjalistyczna, w skrócie PPS, skupiała w sobie przeważnie Polaków pracujących umysłowo i fizycznie. Hasłem PPS była nie tylko obrona pracujących przed wyzyskiem, lecz także dążenie do uzyskania niepodległości Polski. PPS wówczas cieszyła się w masach narodu polskiego ogromną odpowiedzialnością i popularnością. Imię Józefa Piłsudskiego coraz częściej dawało się słyszeć. Imię to nabierało wielkiego znaczenia w narodzie polskim. Z tym imieniem naród polski dążył do odzyskania niepodległości Polski. Hasłem Piłsudskiego na czele z PPS była niepodległa, samodzielna Polska. Za tym hasłem większość narodu polskiego kroczyła.
W 1910 roku dokonano zamachu na pociąg jadący z Warszawy do Petersburga na stacji Bezdany. Zamach ten był dziełem PPS, którego łupem było 300 tysięcy rubli. Tysiące te były nagrabione na narodzie polskim przez rząd carski i wywożone do skarbca rosyjskiego w Petersburgu. PPS pieniądze te użyła na cele ideowe swoje, jako też czyny niepodległościowe. Wszelkie wysiłki żandarmerii, policji i wojska do wykrycia sprawców zamachu nie odniosły skutku. Po odzyskaniu niepodległości w 1919 roku doszło do publicznej wiadomości, że zamach ten został dokonany pod osobistym kierownictwem Piłsudskiego przy współudziale jego towarzyszy.